Witajcie! Dziś odpowiem na pytanie, kiedy i czy stosować chemię do naklejania folii. Będziecie mogli też zobaczyć, jak łatwo to zrobić. Folie ochronne to naklejki do specjalnego zastosowania, wyposażone w mocny klej, o którym mówię dokładnie w innym filmie. Folie ochronne nie są produktami tanimi. W dodatku najczęściej oklejamy rower po raz pierwszy w życiu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma jakieś doświadczenie, może naklejać folię bez chemii. Ja w swoim życiu okleiłem już setki rowerów, a mimo to używam płynu do aplikacji. Dlaczego? Po prostu naklejanie z płynem jest łatwiejsze i wiele precyzyjniejsze. No i pozwala mi na popełnianie błędów. Jak działa płyn do aplikacji folii? Pierwszym i najważniejszym zadaniem płynu jest czasowa separacja kleju z folii ochronnej. To znaczy, że płyn przywiera do kleju folii i tworzy na nim lekki poślizgowy film. Dzięki niemu po ułożeniu formatki na ramie roweru możemy ją przesuwać, podcinać, odklejać i ponownie naklejać bez obaw, że folia się uszkodzi. Drugie zadanie to umożliwić w łatwy sposób usunięcie bąbelków powietrza, które pozostały uwięzione pomiędzy ramą a folią. Podczas wyprasowywania płynu palcem lub raklą przed nim powstaje mikrozgrubienie, które przenosi powietrze wraz z płynem poza obszar wyprasowywania. Po trzecie, ponieważ mikrowarstwa płynu jest jeszcze pod folią jakiś czas, możemy oderwać folię od ramy i przy użyciu atomizera zmyć brud z folii, a potem odtwarzając całą procedurę nakleić ją jeszcze raz. Oczywiście jak wszystko na tym świecie i preparat ma swoje mankamenty. Pierwszy to wydłuża czas klejenia krawędzi folii. Oznacza to, że ze względu na zmniejszoną przyczepność trzeba poczekać, aż preparat odparuje, by krawędzie dobrze przylgnęły do ramy. Drugi to po około godzinie od naklejenia pod folią powstają wzgórki, które mogą przestraszyć użytkownika. Jednak jest to proces całkowicie naturalny, związany z napięciem powierzchniowym płynu. I znikną one tak szybko, jak się pojawiły. Jak naklejać folię przy użyciu preparatu? Podczas odrywania folii od papieru zabezpieczającego klej nanosimy na klej niewielką ilość preparatu. Następnie zraszamy ramę w miejscu, w którym będziemy przykładać folię. Mokrym klejem do mokrej ramy nakładamy folię. Następnie od góry zraszamy folię leżącą już na ramie. Ułatwi to wyprasowywanie płynu spod folii. Poziomujemy formatkę i gdy jesteśmy już pewni umiejscowienia, wyprasowujemy płyn długimi, posuwistymi ruchami w jednym kierunku. Jeszcze jedna ważna kwestia. Polak mądry po szkodzie. Czasem chcemy trochę zaoszczędzić i słyszę wtedy: wymieszam kraniczankę z płynem do mycia naczyń i będzie dobrze.
Przed tym bardzo przestrzegam. Woda z kranu ma w sobie minerały, które po odparowaniu zostaną pod folią i zostawią biały nalot. Niesprawdzony płyn do mycia szyb lub naczyń po czasie potrafi wejść w reakcję z klejem i może ją rozbielić lub zmatowić. Proces odparowania samej wody, nawet destylowanej, jest bardzo długi, a sama woda nie jest dobrym separatorem obecnych klejów. Szkoda zmarnować pracę i folię za set złotych na oszczędność kilkunastu złotych. Cały proces przygotowania i naklejania możemy zobaczyć w innym filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.